Trzy, dwa, go! <laughs> Trzy, dwa, go! Słuchajcie, co jest lepsze niż trzy Tromoxy?
Cztery Tromoxy!
Cztery Tromoxy! <laughs> Mamy już cztery sztuki! <laughs> Dwa Mino i dwa Ukko. Spotkaliśmy się jak zwykle po do show i będziemy teraz terroryzować na czterech elektrycznych Tromoxach Piaseczno. To są nasze dwa Ukko. Nie, nie Ukko, tylko dwa Mino. Dwa Mino, Ukko i tutaj drugi Ukko czarny. Michała. Będziemy teraz jeździć po Piasecznie na tych czterech elektrycznych pojazdach. Italo Disco. <laughs> Banda na Tromoxach.